Punkt. Dobry wieczór, Ryszard Gromadzki, witam Państwa. A dziś zaproszenie do Republiki przyjął pan Robert Bąkiewicz, prezes Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, prezes R O T Niepodległości. Witam serdecznie. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
Pańskie stowarzyszenie, ludzie z R O T Niepodległości, ludzie ze Stowarzyszenia Marsz Niepodległości włączyli się w akcję, chyba nie nadużyję określenia, obrony polskich granic. Mówię oczywiście o tym wszystkim, co dzieje się na polsko-białoruskiej granicy, konkretnie na przejściu w Usnarzu Górnym. Mamy, jak wszystko na to wskazuje, do czynienia z zaplanowaną akcją, prowokacją ze strony reżimu Łukaszenki, który próbuje przeprowadzić na polską stronę, użyję takiego określenia, migrantów, wcale nie z Afganistanu, jak wszystko wskazuje, tylko z Iraku. Mamy do czynienia chyba z procesem, który jest sterowany rodzajem wojny hybrydowej. Państwo uznali, że trzeba stanąć u, u granic, że, że, że tak to określę. Dlaczego? Jakie były motywacje działania pana i pana kolegów, pana koleżanek i kolegów?
Panie redaktorze, no, chcieliśmy się dowiedzieć, jak wygląda sytuacja tak naprawdę na granicy. No, widzieliśmy z doniesień medialnych, że tam pojawili się e, jacyś aktywiści lewicowi. Widzieliśmy o tym, że są posłowie lewicy, Koalicji Obywatelskiej. E, widzieliśmy dużo materiałów i odbieraliśmy to w sposób jednoznaczny. Te media e, i ci aktywiści, ci politycy podejmują działania e, po prostu na szkodę państwa polskiego, które no, mogą prowadzić wręcz do pewnej dezintegracji, osłabienia państwa. Zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że tak naprawdę jest prowadzona wojna hybrydowa z Polską przez, przez, nie tylko przez Białoruś, nie tylko przez Mińsk, a raczej trzeba wskazywać tutaj na, na Moskwę. I chcieliśmy pojechać przede wszystkim zobaczyć tą sytuację i, i ocenić ją, jak ona wygląda na miejscu. Po drugie, no, chcieliśmy też zebrać informacje tam od ludzi, którzy w tej okolicy tych wydarzeń właśnie mieszkają, żyją, jak oni oceniają tą rzeczywistość. Ale chcieliśmy również...
I jak oceniają to rzeczywi- jak oceniają tę rzeczywistość? Jakie są ich reakcje na to, co się dzieje w Usnarzu Górnym?
No, bardzo są zaniepokojeni, dlatego że e, widzieli to, co się dzieje od kilku miesięcy. E, Uważają, że ta masa imigrantów, która no, jest zapowiadana i której można się spodziewać w, kon- w konsekwencji prowadzenia tych działań właśnie tutaj przez stronę białoruską i, i rosyjską, doprowadzi no, do no, zmiany ich życia. No, dzisiaj już ich życie się zmieniło. Ci ludzie są zamykają domy, ci ludzie nie wychodzą na zewnątrz. No z drugiej strony po ludzku współczują tym, którzy tam, tam na tej ziemi białoruskiej się znajdują. Natomiast rozumiem, rozumieją bardzo dobrze, że to są po prostu zakładnicy wykorzystywani właśnie w wojnie, wojnie z Polską i na to się nie zgadzają. Natomiast ja chciałem powiedzieć o tym, że my pojechaliśmy również po to, żeby pokazać polskim pogranicznikom, e, Straży Granicznej, Wojsku Polskiemu, że są Polacy, którzy, e, którzy ich popierają i wydaje się, że miało to stosunkowo duże znaczenie. Widzieliśmy e, uśmiechy na ustach.
No to chyba ważny, ważny moment po tym, co powiedział Władysław Frasyniuk o polskich żołnierzach, polskich pogranicznikach, przecież podobnych takich no, ohydnych, szkalujących opinii ich służbę było więcej w ostatnim czasie.
No, Panie redaktorze, ja, uwa- ja uważam, że w tej sytuacji, co powiedział pan Frasyniuk i dziennikarz pan Grzegorz z T V N-u, przepraszam, zapomniałem nazwiska, nie zareagował, tak, nie zareagował na te, nie zareagował na te słowa, to jednoznacznie oznacza, że w, w sytuacji wojennej, wojny hybrydowej, konfliktu niekonwencjonalnego, konfliktu generowanego, tworzonego w zupełnie inny sposób, przy użyciu innych metod, również informacyjnych, telewizja T V N jest wrogim narzędziem w rękach po prostu Kremla.
Cyganowicz.
Tak przynajmniej ja to widzę. Jest pewnym, pewnym narzędziem tworzenia propagandy prorosyjskiej. I z tego powodu państwo polskie, uważam, powinno natychmiast odbierać koncesję T V N-owi. Mieliśmy ostatnio, tam ten temat był dosyć kontrowersyjny, on się pojawiał w, w ramach ustawy, nowelizacji ustawy mediowej. Natomiast my mamy artykuł trzydziesty ósmy punkt drugi, podpunkt pierwszy ustawy o radiofonii i telewizji, który mówi, że można odebrać koncesję komuś, kto działa na, na bezpieczeństwo, czy ogranicza, osłabia bezpieczeństwo i obronność państwa polskiego. To robi dzisiaj telewizja T V N. To robi poprzez swoje działania, poprzez wypowiedzi pana Frasyniuka, haniebne, po prostu niedopuszczalne. To jest autorytet tej, tej telewizji, to jest osłabienie morale polskiego, polskiego żołnierza. Z czymś takim po prostu państwo polskie nie powinno się, nie powinno się zgodzić, a przecież ta sytuacja jest cały czas napięta, ta sytuacja mm, może się jeszcze zmieniać.
No ma tendencję, ma tendencję, jak pan powiedział, do eskalowania i w związku z tym chciałem zapytać, jak pan odbiera argumenty, które mi szermują lewicowi publicyści, politycy lewicy, ale przecież nie tylko, również Platformy Obywatelskiej, o tym, że nieprzyjęcie imigrantów którzy oczekują na, między granicami polską a białoruską, jest przejawem ksenofobii, brakiem empatii i tak dalej, i tak dalej. Mamy też apele ze strony no, hierarchii Kościoła katolickiego o przyjęcie tych ludzi. Jakby, jak to pan wszystko, jak chce pan to wszystko skomentować? A ci wszyscy, którzy mają inne zdanie, to uważani są za rasistów, tępych ksenofobów.
Proszę pana, ja jestem, ja jestem katolikiem i w katolicyzmie jest coś takiego jak stopniowanie miłości, ordo caritatis. My najpierw musimy zadbać o swoich bliskich, o własne rodziny, o własny naród, potem możemy pomagać innym. O tym mówił kardynał Wyszyński, że nie starajcie się kosztem Polski, parafrazuję jego słowa, nie starajcie się kosztem polskim ratować całego świata, bo ani nie pomożecie Polsce, ani nie pomożecie temu światu. Dlatego niech lewica nie używa tych słów czy przykazania miłości dzisiaj do bicia i atakowania ludzi, którzy po prostu rozumieją problem, przed którym stoimy. My rozumiemy, że ci ludzie stali się pewnymi zakładnikami, ta, ta grupa przede wszystkim w Usnarzu Górnym stali się zakładnikami w rękach e, e, białoruskich, w rękach rosyjskich w walce, którą e, toczą z państwem, z państwem polskim. Natomiast ci działacze lewicowi oczywiście ignorują zupełnie zagrożenie, które nas może spotykać. Ich, wydaje się, że ich dezintegracja polskiego państwa, osłabienie, wpływ tutaj imigrantów, którzy oczywiście z sobą przynoszą, czy, czy nachodźców wręcz można powiedzieć, którzy przynoszą z sobą
Czy to nie, czy, czy to nie jest tak, że to jest ich strategiczny cel i oni działają z pewną, z pełnym rozmysłem, z pełną premedytacją? Tak należy to czytać?
zdecydowanie no, obniżanie rangi polskiego parlamentarzysty, obniżanie rangi państwa polskiego, e, dawanie materiałów mediom, również tym mediom rosyjskim, które rozprze- rozprzestrzeniają informacje, pokazując, w jaki sposób zachowują się polscy parlamentarzyści, musi wpływać na osłabienie pozycji państwa polskiego wśród naszych sojuszników, chociażby Litwy, Litwy i Łotwy. To jest, panie redaktorze, cyrk, co robi tam właśnie opozycja, ta totalna, co robią, co robią media lewicowo-liberalne. To jest coś, z czym po prostu normalnie nie można się zgodzić. Te środowiska pełnie...
Czy, to, czy, czy, czy te wszystkie działania, które pan opisuje, czy, które pan widział na miejscu w Usnarzu Górnym, które znamy z przekazów telewizyjnych, ale przeka- czy przekazów raczej w niezależnych mediach, bo tutaj ten strumień taki prawdziwych, prawdziwy obraz można dostrzec tego, co wydarzeń na granicy polsko-białoruskiej. To trzeba, czy nie należy tego nazwać wprost, że to jest podrzynanie gałęzi, podcinanie podstaw polskiego państwa w wielu wymiarach?
Ale, ależ, ależ oczywiście, dlatego powtórzę jeszcze raz, znajdujemy się w stanie wojny, wojny hybrydowej. Dlatego państwo polskie powinno użyć wszystkich metod, żeby wyłączyć dywersantów, którzy działają na terenie Polski. To jest, to jest dywersja. Ja to odbieram jako dywersję. Telewizja T V N, inne media lewicowe, Gazeta Wyborcza, OKO press. Ci aktywiści, którzy tam się znajdują, oni nie chcą pomóc tym ludziom. Oni chcą po prostu doprowadzić do pewnego przesilenia na granicy, które osłabi spoistość państwa polskiego, podważy możliwość obrony polskich, polskich granic. Oni celowo, w mojej ocenie celowo, abstrahują od rzeczywistości, która jest taka, a nie inna, dlatego że chcą wewnętrznie spijać punkty polityczne, chcą wewnętrznie osłabiać polski rząd. Dzisiaj nie powinniśmy się sugerować tym, kto rządzi. Ja jestem bardzo krytyczny do, do polskiego rządu, natomiast uważam, że dzisiaj każdy polski patriota powinien wspierać e, e, rząd, który działa w sposób skuteczny. Ja uważam, że to, co widziałem na granicy, że Polska Straż Graniczna, że Wojsko Polskie działa skutecznie, że decyzja, zresztą również ja o to apelowałem, decyzja pana ministra Błaszczaka o to, żeby postawić ogrodzenie, które da możliwość zabezpieczenia polskiej granicy, łatwiejsze, jest czymś dobrym. To jest dobre rozwiązanie, z którego powinniśmy się cieszyć. Oczywiście powinniśmy naciskać, powinniśmy żądać również od Unii Europejskiej wzmocnienia tutaj działań, również środków finansowych na to, żeby to ogrodzenie było bezpieczne, na to, żeby to ogrodzenie było pełne elektroniki, zabezpieczeń, żeby ta granica była po prostu bezpieczna, bo toczy się, bo toczy się konflikt.
No ale te, te, tego rodzaju stworzenie takiego płotu te, te, z takiej infrastruktury wymaga czasu pewnie i, i pieniędzy. Tymczasem jeżeli dojdzie do spodziewanej eskalacji, ten napływ migrantów, którym steruje Kreml poprzez reżim Łukaszenki, będzie się zwiększał, czy nie będą potrzebne jakieś nadzwyczajne środki? Pan był na takim rekonesansie na granicy, ale czy być może nadejdzie już wkrótce moment, kiedy trzeba będzie apelować do ludzi młodych, ludzi zdecydowanych, patriotów, żeby no, stanęli na tej granicy, żeby po prostu bronili polskiej granicy.
Być może ja w tej chwili na granicy nie jestem, natomiast są koledzy ze Straży Narodowej, natomiast no, my też nie chcemy przeszkadzać pogranicznikom. No, my nie jesteśmy służbami, jesteśmy po prostu wolontariuszami. Jeśli będzie tylko taka potrzeba i chęć państwa polskiego, Straży Granicznej, Wojska Polskiego, możemy wykonywać jakieś prace, które będą pracami pomocniczymi.
Nie uzurpujemy sobie prawa do, no nie wiem, do podejmowania działań takie, jakie podejmują służby, ale być może dojdzie do takiej sytuacji, w której i te ręce i również do tego będą potrzebne, dlatego że jeśli eskalacja czy ta presja migracyjna będzie się powiększała, to niebezpieczeństwo będzie się powiększało, dlatego że państwo polskie no, ma jakieś zasoby, którymi dysponuje, większych nie będzie mogło w szybkim tempie wygenerować i będzie być może pomo- potrzebna pomoc wolontariuszy. Natomiast odnośnie tej, tego odgrodzenia, no tutaj powinniśmy na, naciskać bezwzględnie na, na, na pomoc z Unii Europejskiej. Ja uważam również, że jeśli Unia Europejska będzie się ociągała tutaj w pomocy, przypominam, że polskie granice są granicami również Unii Europejskiej, to jeśli będzie się ociągała, no to wszystkie środki dla uchodźców powinniśmy sytuować gdzieś na zachodzie państwa polskiego, bo państwo polskie nie jest celem docelowym, docelowym tych, tych uchodźców. Celem docelowym jest, są Niemcy, są słowa Angeli Merkel, które wypowiadała w dwa tysiące piętnastym roku, że witamy tutaj. Pamiętamy wtedy tą masę imigrantów, którzy po prostu no, nieśli za sobą konkretne skutki społeczne, polityczne, ale również przez to wzrastał prze, poziom przestępstw, wzrastał poziom terroryzmu w Europie. Jeśli, mówię, jeśli nie będzie innych możliwości, no to, no, no to, no to musimy wywierać presję na, na Niemcy szczególnie, żeby tej pomocy, tej pomocy udzielały. A dzisiaj powinniśmy robić wszystko, co...
Jeśli pan, jeśli pan pozwoli, bo mamy jeszcze minutę czasu do dyspozycji, chciałem pana zapytać na koniec o pewną, pewną charakterystyczną rzecz, jak, takie mam wrażenie przynajmniej. Nie sądzi pan, że ta aktywność publicystów lewicowych, lewicowych mediów, tych wszystkich, którzy tak hałaśliwie domagają się wpuszczenia migrantów, całej otwarcia jakby bram polskiego państwa dla nich, jest to ogromna doza hipokryzji. Gdzieś widziałem taki bardzo charakterystyczny mem, gdzie jest ankieta, czy jesteś za czy przeciw wpuszczeniu migrantów do Polski, ale jeżeli w wariancie na tak, by, czy, trzeba było załączyć dane adresowe. Czy to nie jest właśnie tak, że gdyby przyszło rzeczywiście do wpuszczenia jakiejś masy migrantów z Afganistanu, Iraku, skądkolwiek, ci politycy lewicy, którzy tak głośno dzisiaj gardłują, żeby to zrobić, stanęliby przeciwko, przeciwko nim, bo doskonale wiedzą, że to by przekreśliło ich całkowicie ich szanse wyborcze?
Ja, ja myślę, że no, oni oczekują tego, że te masy do, po prostu zdezintegrują e, państwo. E, on, oni budują po prostu, to no, marksiści są bardzo często, budują swoją pozycję na mniejszościach i na tej mniejszości budowaliby swoją pozycję. Dokładnie powielali ten schemat, który był w Europie Zachodniej czy, e, czy w Skandynawii.
Używaliby ich po prostu do osłabiania wewnętrznej spójności państwa polskiego, polskiego narodu, polskiej rodziny, a potem by występowali o to, żeby tym ludziom udzielać obywatelstwa i w pierwszym na pewno etapie mieli, mogliby liczyć na poparcie w wyborach po prostu tych, tych ludzi. Oni nie patrzą, to są hipokryci, dokładnie tak jak pan, pan redaktor mówi, to są hipokryci, którzy nas zachęcają do zbiorowego samobójstwa, do zniszczenia tego wszystkiego, czego przez wieki bronili tutaj nasi poprzednicy. Na to po prostu nie można się zgodzić.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.
Pan Robert Bąkiewicz, prezes Stowarzyszenia Marsz Niepodległości, prezes R O T Niepodległości, był dziś gościem rozmowy w Punkt. Ryszard Gromadzki, dziękuję państwu. Do zobaczenia jeszcze dziś wieczorem.